Elo, elo, 3 2 Zartemski, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z zadań. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak ukończyć zadanie z tego nowego eventu 14 dni lata. To już jest chyba dzień piąty, jak się nie mylę. I w tym zadaniu chodzi, żeby przekuć balony w sześciu różnych lokacjach. W dzisiejszym odcinku pokażę wam te wszystkie lokacje. Nie zapomnijcie stawić suba, łapeczki w górę, bo mi bardzo miło. I zapraszam do odcinka. Dobra, pierwsza lokalizacja w dzisiejszym odcinku znajduje się obok stacji i tego zegara. Obok Toi Toi. Dokładnie tutaj. Teraz druga lokalizacja znajduje się obok mostu, tego rozwalonego. I tak jakby oazy. Dokładnie w tym miejscu. Trzecia lokalizacja znajduje się na wypasionej wyrwie. Już jesteśmy w połowie. Dokładnie w tym miejscu. Czwarta lokalizacja znajduje się obok wykrzywionych, oprócz Neotilted. Się pomylił. Dokładnie tutaj. Teraz czwarta i zarazem przedostatnia lokalizacja z balonami znajduje się obok zalewu zdobyczy. Gdzie ja tu jestem? Dokładnie w tym miejscu. Dobra, teraz szósta i zarazem ostatnia lokalizacja w dzisiejszym odcinku znajduje się dokładnie w tym miejscu, prawie na samym krańcu mapy. Jeśli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie stawić suba, łapeczki w górę. Było mi bardzo miło. Do następnego odcinka, hej.